To miało być tylko kolejne konklawe. A jednak świat wstrzymał oddech. Gdy nad Watykanem uniósł się biały dym, serca milionów katolików zabiły szybciej. Wśród tłumu zgromadzonego na placu Świętego Piotra rozległy się łzy, śpiewy i niepewność. Kim będzie nowy papież? Czy podoła wyzwaniom, które przed nim stoją? Czy zdoła uzdrowić Kościół w czasach prób? Euforia jednak szybko ustąpiła miejsca niepokojowi. Bo choć nowy Ojciec Święty wydaje się być postacią godną zaufania i o imponującym dorobku, jego przeszłość niesie ze sobą cienie, których nie da się zignorować. W czwartek 8 maja 2025 roku konklawe dobiegło końca, Watykan ogłosił wybór nowego papieża. Po śmierci Franciszka, który zmarł 21 kwietnia po długiej chorobie, Kościół katolicki przeżywał okres żałoby i oczekiwania. Nadzieje, modlitwy i spekulacje towarzyszyły obradom kardynałów od chwili, gdy wypowiedziano słynne extra omnes. W końcu, o godzinie 18:10 nad kaplicą Sykstyńską uniósł się biały dym, znak, że 267. biskup Rzymu został wybrany. Nowym papieżem został kardynał Robert Francis Prevost ze Stanów Zjednoczonych, który przyjął imię Leon XIV. Wierni zgromadzeni na placu wiwatowali, gdy duchowny ukazał się na balkonie, by wygłosić swoje pierwsze Urbi et Orbi. Prevost, pochodzący z Dolton niedaleko Chicago, przez lata zdobywał doświadczenie na misjach w Peru, a także jako prefekt dykasterii do spraw biskupów, kluczowej instytucji odpowiedzialnej za wybór i nadzór nad hierarchami Kościoła. Uważany za człowieka zrównoważonego i bliskiego ideałom Franciszka, był jednym z faworytów jeszcze przed rozpoczęciem konklawe. Jego życiorys pokazuje zaangażowanie i głęboką duchowość, święcenia przyjął w wieku 27 lat, pracował jako misjonarz, a potem przełożony generalny zakonu Augustianów. Jako biskup Chiclayo w Peru dał się poznać jako duszpasterz oddany sprawom lokalnych wspólnot. Ostatnie lata spędził w Watykanie, gdzie Franciszek powierzył mu jedną z najważniejszych ról w strukturze Stolicy Apostolskiej. Jednak wkrótce po wyborze Leona XIV światowe media zaczęły przypominać kontrowersje, które towarzyszyły jego wcześniejszej posłudze. W 2022 roku trzy zakonnice z Peru oskarżyły duchownych o molestowanie i przemoc, zarzucając jednocześnie ówczesnemu biskupowi Prevostowi brak zdecydowanej reakcji. Według relacji sióstr i obrońców ofiar, dokumentacja miała być opóźniana, a działania Kościoła celowo powolne. Nowy biskup diecezji, mianowany już po odejściu Prevosta, miał rzekomo próbować zablokować dalsze dochodzenia.
Chociaż Leon XIV nie został bezpośrednio oskarżony o jakiekolwiek przestępstwa, w opinii wielu komentatorów jego milczenie lub brak stanowczej reakcji mogą podważać zaufanie, którym powinien cieszyć się każdy papież. Z drugiej strony, jego wcześniejsze działania reformatorskie, w tym na polu przejrzystości nominacji biskupich, pokazały, że potrafi podejmować trudne decyzje. Dziś Leon XIV stoi przed zadaniem nie tylko duchowego przewodzenia wspólnocie katolickiej, ale również zmierzenia się z oczekiwaniami wiernych dotyczącymi pełnej jawności i odpowiedzialności w Kościele. Jego pontyfikat zaczyna się od nadziei i pytań, które mogą zadecydować o jego wiarygodności i miejscu w historii.